Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, gramy w Fortnite'a. Dawno nie graliśmy w Fortnite'a, przyjrzymy się, czy coś się zmieniło. Sezon pierwszy rozdziału trzeciego trwa do 19 marca, także jeszcze trochę czasu jest. Zobaczymy, czy nowe zadania są i inne takie rzeczy, ale na pewno są, bo trochę minęło czasu, jak wspominałem. Nowe zadania się pokazują zazwyczaj właśnie z wykrzyknikami. Także tutaj mamy nowe zadania i to są zadania po prostu tygodnia. Piątego tygodnia, szóstego tygodnia się odblokowały siódmego. Czyli w sumie 3 tygodnie do zrobienia, że tak to ujmę. Ja jeszcze z szanty nie zrobiłem <laughs> wszystkiego, także sporo przede mną do wykonania i może dzisiaj zajmiemy się po prostu zadaniami. Zagramy sobie. Szybko mapa zadania, bo to gdzieś blisko było. Fragmenty tutaj. Kurde, nie to. Dobra. W sumie można tak to zrobić, że zejdziemy później na dół, o ile mi się uda. Nie wiem, co to jest. Coś na mapie jest zaznaczone, zobaczymy, co to jest. To jest klejnot i jakieś zadanie pewnie z tego sezonu. Także też to zrobimy. Na mapie można zobaczyć wykrzykniki i tutaj są właśnie te zadania. Aha, dobra, ja już wiem, to jest skarbiec. Brakuje mi jednej osoby, żeby to wykonać. Dobra, ten klejnot jest zebrany, także jeszcze następny gdzieś tu jest i jest tutaj. Już spróbujemy to wykonać na raz. Dodali takie liście, w których można się chować. Nie wiem, czy to wcześniej było, ale nie widziałem tego wcześniej. Dobra, mamy jakieś zadanie z etapów ukończone. Klejnot jest chyba na górze. Jest, ok. I to się udało zaliczyć. Mamy następny poziom, ale jeszcze kolejną rzecz chcę wykonać, także może mi się uda to zdążyć zrobić. Tutaj gdzieś miałem kłada na dole, także go użyję. Trzeba podjechać tam kładem. O kurde, jaka impreza. Dobra, gdzieś ten klejnot musi tutaj być. Tylko trzeba go teraz znaleźć. Ukończ. Znowu jakieś zadanie <laughs> wykonałem, dobra. Trzeba bardzo blisko być koło tego klejnotu, żeby się pojawił. Być może tam jest. Dobra, tu jest. Dobra, jest. Następny klejnot. Już jest daleko.
No nie, no jasny gwint, ja tego gościa nawet nie zlokalizowałem. Dobra. Dobra, dwóch gości się bije. No i zaraz mnie zabiją. Także trzeba się wycofać. Tylko jak? Ale jeszcze kurde, uda mi się coś dalej wykonać. Jest pustynia jakaś. Dobra, tam jest daleko. Ale mniejsza z tym. O Boże, tu się tak paliwo kończy w tym pojeździe, że raczej tam tak szybko nie dojadę, chyba że na stacji sobie zatankuję. Tam jest po prawej stacja. Co to jest? Dobra, jest paliwko. Kurde. Dobra. Od razu sobie doładujemy życie. No i świetnie. Dobra, załatwiony gościu. Tutaj mamy jakiś pojazd lepszy, także jedziemy dalej. I trzeba jechać tam aż kawałek drogi. Lecę w powietrzu. No nie, znowu goście. Dobra, speed. Tekstury nie wczytują gry. No i wysiadka. Tak trochę na pałę gram, bo chcę wykonać w końcu to zadanie. No nie, gościu mnie ściga. To już będzie lipa chyba. Raczej mi się to uda znaleźć. Jest dokładnie tutaj. Czyli w prawo trzeba. O, jest, dobra, mamy. Może tu? Byle mnie nikt nie zabił, proszę was. Dobra, mamy klejnot. Się udało wykonać następne zadanie, świetnie, cieszę się. Już kolejnych klejnotów jeszcze nie uda mi się zdobyć. No ciężkie to jest. Dobra, tam jest jakiś płonący okrąg, więc wystarczy przeskoczyć przez niego, bo były dwa płonące okręgi. Kurczę. A, to chyba proste będzie. Nawet go nie przeskoczyłem. Ale wykonałem zadanie. <laughs> Trzeba było na odwrót zrobić, ale dobra. To już następne zadanie wykonane. O, jest coś. Zatańcz na szosie. Kurde, 3 zadania. Można wykonać. Także zatańczymy sobie, pozamiatamy piasek.
W zasadzie to jedną osobę zabiłem tylko. Nawet się nie czaiłem w tej grze. Jechałem na pałę i jestem szósty. O! Trzeba trzymać guzik z tego co pamiętam. Hello? Dobra, bierę to. Aha. Zginąłem? Jeszcze nie. Jeszcze żyję, także jeszcze to może uda mi się jakoś wygrać, no. Mam strzelbę, ale gościu nie żyje. Chyba. Nie mam strzelby, to bez sensu. To bez sensu. No ale trochę zrobiliśmy tych zadań. Proszę bardzo, jak on to zrobił. O kurde, już 20 gwiazdek zdobyłem. Mamy jakiś pancerz w końcu, także odbieramy. Kurde, w końcu jakiś pancerz odebrałem od niej, także super. Tak, 3 nagrody trzeba odblokować. Mam 26 gwiazdek, także chyba nie będzie problemu. Kurde, fajna postać, tylko różowa, nie? On jest różowy chyba, nie? Także odbierzemy sobie go. Tu mamy 3 gwiazdki, także sobie odbierzemy to. A niech będzie emotka. Odbierz. Co? I już mamy odblokowaną następną stronę. Odbierzemy sobie tutaj fałdolce. To najlepsze. Powiem szczerze, że czasami brakuje tej jednej gwiazdki, także biorę to. Także graffiti. Odbierzemy sobie. W następnym odcinku będziemy grali Johną Lamą. Także ja się z wami żegnam, trzymajcie się ciepło, cześć.